Witam, krótki film na temat tego, jak zrobić stół do tenisa stołowego. Przy zrobieniu własnego stołu powinniśmy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy na pewno ma to sens. Pamiętajmy, płyta, która jest potrzebna do zrobienia stołu, jest dość duża. Jeżeli ktoś już koniecznie chce zrobić własny stół do tenisa stołowego, powinien kupić odpowiednią do tego płytę. Odpowiednia płyta jest to płyta najlepiej wiórowa, obklejona okleiną, czyli będzie ona i twarda, miała odpowiednią grubość, a tym bardziej odpowiednie zachowanie piłki na niej, czyli nie będzie chropowata, będzie gładka. Czyli płyta wiórowa obklejona okleiną jest w porządku. Można do tego także kupić grubego regipsa, którego byśmy pomalowali następnie farbą, ewentualnie płytę typu OSB, która także będzie w porządku do gry, dobrze gdy też będzie oklejona okleiną. Jeżeli kupujemy płytę do tenisa stołowego, powinniśmy zwracać uwagę na to, aby była jak najgrubsza. Im grubsza płyta, tym lepiej będzie odbijała piłkę. Im cieńsza płyta, tym bardziej będzie absorbowała siły piłki i piłka będzie miała mniejsze odbicie, więc będzie niedobra. Płyty do tenisa stołowego, jeżeli chcemy kupić, to wiadomo, kupujemy je w sklepach budowlanych na odpowiednią długość i szerokość, które będą potem dla nas docięte. Przy wyborze płyty jej szerokość, czyli miejsce, w którym stoi zawodnik, będzie miało 152,5 cm. To jest szerokość, wiadomo, taka płyta musi być szeroka, natomiast długość 275 cm. To jest naprawdę duży kawał płyty. Te płyty są nietanie. Jeżeli kupimy taką płytę, pamiętajmy, możemy ją sobie dociąć jak chcemy. Jednakże tutaj pojawia się problem, jak zrobić stelaż. Stelaż musimy sami wymyślić, położyć płytę tą na jakimś stole. Możemy dorobić do niego nogi, czyli jakieś tam spawane rurki. Jednakże to jest dużo zabawy, tutaj nie ukrywam. Kiedyś sam robiłem taki stół, wiem, że to nie jest proste, ten stół z czasem będzie się po prostu psuł, gdyż nie jest to płyta tak zabezpieczona jak w typowych stołach do tenisa stołowego. A następnie trzeba sobie zrobić prosty przelicznik. Kupienie płyty, nawet najtańszej, która będzie nadawała się na zrobienie stołu do tenisa stołowego, będzie wynosiło 1/3 wartości nowego stołu do tenisa stołowego, takiego, który jest na stelażu, jednego z najtańszych. Tutaj należy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy to ma sens. Kupienie stołu tak naprawdę nie jest tak drogie, a stół jest naprawdę dużo lepszy niż coś, co zrobimy sami, coś, co będzie takie prowizoryczne. Nawet jeżeli mamy smykałkę taką, aby wykonywać ładny stół, ładnie mu zrobić stelaż. Pamiętajmy, płyty MDF czy płyty regipsowe lub wiórowe, one nigdy nie będą tak odporne na warunki atmosferyczne, szczególnie na wilgoć, jak te płyty, które są zastosowane w tenisie stołowym. To też jest wiór, ale pokryty specjalną powierzchnią, jest zupełnie inny. Także powierzchnia prawdziwego stołu do tenisa stołowego ma Zupełnie inną absorpcję odbicia oraz rotacji. Jeżeli kupimy dowolną płytę i pomalujemy ją nawet dowolną farbą, to nigdy nie będzie ta piłka się zachowywała tak jak na prawdziwym stole do tenisa stołowego. Jest to, wiadomo, fajna sprawa mieć stół, który sami zrobimy, poodbijać gdzieś rekreacyjnie na działce. Jednakże stół ten, który wykonamy sami z typowej płyty, o których mówiłem wcześniej, nie będzie odporny na żadną wilgoć. Nawet jeżeli będziemy często wycierali od niego ręce, albo tym gorzej położymy go do przechowania w jakimś miejscu, gdzie jest zimno, może trochę wilgoci, zaraz stół napuchnie i już z niego nic nie będzie. Także jest to duża cena, aby zrobić samemu stół do tenisa stołowego i niekoniecznie się będzie to przeliczało na korzyść. Według mnie nie ma sensu robić własnego stołu, chyba że ma się jakieś tam odpadki takich dużych płyt, to wtedy można go prowizorycznie wykonać na jeden sezon do gry takiej po prostu odbijania, ale to nie będzie ta sama gra co na tenisie, co w tenisie stołowym na prawdziwym stole. Prawdziwy stół można kupić za około 250-300 zł, już nowy, jeden z najtańszych. Jest to stół normalny, można na nim normalnie grać, jest to stół typowy. Jeżeli będziemy sami robili stół do tenisa stołowego, koszty będą powiedzmy o połowę mniejsze, ale połowę to nie jest duża kwota. Lepiej uzbierać trochę pieniędzy, kupić dowolny stół. Nie będę polecał żadnych marek, bo nie o to chodzi w tym filmie. Po prostu lepiej kupić stół niż samemu władować w niego bardzo dużo czasu, a także tak naprawdę do takiej jakości bardzo dużo pieniędzy. To wszystko na ten temat. Dziękuję za uwagę.